Dzień dobry, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Przed nami wybory europarlamentarne i ze mną jeden z kandydatów do Europarlamentu dwa tysiące dwudziestego czwartego, Andrzej Tarkowski-Kiliszewski. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie Andrzeju, proszę nam powiedzieć o e, swoich postulatach, e, jakie, z jakiego okręgu i w ogóle dlaczego pan startuje w tym roku?
No właśnie, odpowiadając na pani pytanie, startuję z krajowej listy numer cztery, z okręgu cztery, jest to Warszawa i Mazowsze i jestem numer dziesiąty na liście. E, oczywiście startuję z Komitetu Wyborczego e, Polexit i Koalicja. Dlaczego Polexit i Koalicja? Ponieważ akurat e, to jest taki komitet, który skupia przede wszystkim osoby o różnych poglądach, a przede wszystkim o poglądach, które dotyczą dbania o większy, o lepszy interes dla Polski tak naprawdę, aby Polska by, miała mocniejszą pozycję. Oczywiście ja jestem tą osobą proeuropejską, chociaż nie ukrywam, w moim komitecie są różne osoby. Jedne osoby, które, które są za wyjściem z Unii, inne osoby, tak jak ja i tak jak ja numer dziesięć na liście i Tomasz Kwiatkowski numer jeden na liście z Warszawy. My jesteśmy za tym, aby w obecnych czasach, kiedy tutaj obok, obok Polski, obok granic Polski toczy się wojna pełnometrażowa w Ukrainie, nie możemy w tej chwili mówić tak naprawdę o wyjściu Polski z Unii, ponieważ osłabiłoby to dość mocno pozycję Polski, mówiąc tutaj o obronności. Ja uważam, uważam, że powinniśmy tak naprawdę skupić się przede wszystkim w tej chwili na tym, aby jak już będzie wybrany nowy Parlament Europejski, aby dążyć do tego, aby Polska jednak miała lepszą pozycję w Europarlamencie, abyśmy byli podmiotem, a nie tylko przedmiotem, mając na uwadze tutaj Polskę. Oczywiście często Unię, Euro, Unię Europejską porównuje się do Unii Lubelskiej, tylko różnica jest taka, że w Unii Lubelskiej Polska była tym podmiotem, a nie tak jak w Unii Europejskiej jesteśmy bardziej przedmiotem. Chodzi o to, w tej chwili tak naprawdę za kilka miesięcy w życie wchodzi Zielony Ład, a Zielony Ład spowoduje, że my Polacy będziemy musieli więcej tak naprawdę dopłat dawać, przepraszam, może nie dopłat, więcej opłat wejdzie, z tym będziemy musieli tak naprawdę dostosować modernizację, ocieplenie naszych budynków do nowych wymogów unijnych. Co za tym idzie, to są większe koszty. My Polacy nie jesteśmy jeszcze przygotowani do tego, aby w tak krótkim czasie zacząć wdrażać nowe wymogi unijne. Uważam, że tak naprawdę jeżeli Zielony Ład miałby pozostać, to trzeba byłoby wprowadzić zmiany do niego w tym przypadku, aby jednak wziąć pod uwagę nasze możliwości Polski, Polaków, a nie w tym przypadku ślepo tak naprawdę przyjmować wszystkie przepisy, które zostały dotychczas uchwalone. Moje postulaty to, to są takie, że powinniśmy w Europarlamencie większy nacisk położyć na obronność Polski w czasie, w czasie wojny w Ukrainie, ponieważ tak naprawdę Polska przyjęła ponad dwa miliony uchodźców, a, ca, a cały czas mówi się, że e, przez e, tak zwaną politykę migracyjną będą nakładane na Polskę kary, tylko dlatego, że Polska nie będzie chciała przyjmować kolejnych uchodźców. No, sprawa prosta. Kim innym są uchodźcy e, wojenni, a kim innym są tak naprawdę migranci ekonomiczni. Przecież nikt tak naprawdę migrantom ekonomicznym nie każe przyjeżdżać do Polski. Natomiast budżet Polski no, w pewnym momencie się kończy się. My nie jesteśmy w stanie tak naprawdę, żeby jeszcze więcej tutaj przyjmować cudzoziemców. Wystarczy, że już mamy tak naprawdę ponad dwa miliony uchodźców z Ukrainy, a do tego jeszcze trzeba doliczyć, że bardzo wielu jest uchodźców politycznych z Białorusi. Więc moje postulaty to jest obronność, to jest polityka migracyjna, polityka klimatyczna i no i przede wszystkim jest, jestem przeciwko Zielonemu Ładowi. Postulaty, które są moimi postulatami, to są te same, które promuje Komitet Wyborczy Polexit i Koalicja, to znaczy Polexit Koalicja, przepraszam. Więc zachęcam, drodzy, szanowni wyborcy, do oddania mojego głosu. Jestem numer dziesięć na liście z okręgu czwartego i krajowej listy numer cztery.
Mhm. Tak jeszcze na koniec zapytam, bo rzeczywiście ten temat wyjścia z Unii Europejskiej jest to bardzo gorący temat. Tutaj już się pan na ten temat wypowiedział. Co pan sądzi też o wprowadzeniu waluty euro do Polski i też jest temat o płatności, wycofanie gotówki w ogóle.
Jeżeli mówimy tutaj o wejściu Polski do strefy walutowej euro, oczywiście ja zawsze byłem zwolennikiem, aby Polska weszła, ale, my, ale Polska ten moment tak naprawdę przegapiła. Wtedy, kiedy Łotwa, Litwa, Estonia weszły do tej strefy euro, wtedy Polska też mogła tak naprawdę zastanowić się, aby w miarę szybko wejść, wtedy w miarę bezboleśnie tak naprawdę mogliśmy tak naprawdę ten, tą zmianę przeżyć. W tej chwili, kiedy mamy dość wielką recesję, oczywiście w tej chwili recesja w Polsce spowolniła tempo, ale z drugiej strony jednak jest ta wojna w Ukrainie i jednak ta recesja, ona nadal istnieje i to byłby największy błąd, żebyśmy w tej chwili tak naprawdę weszli do strefy walutowej euro. Uważam, że to nie jest jeszcze ten dobry moment, ponieważ tak naprawdę w tej chwili mam większe problemy, dość mocne głosy wszędzie słychać na temat wyjścia Polski z Unii. Oczywiście ja nie promuję tej idei, aby Polska wychodziła z, z Unii Europejskiej, ale dlaczego są te głosy? Właśnie dlatego warto się zastanowić, co jest nie tak, ponieważ faktycznie Polska dwadzieścia lat temu, jak wchodziła do Unii Europejskiej, wchodziła do Unii o innych zasadach I zresztą pamiętajmy, że Unia Europejska jak powstała? Powstała jako organizacja węgla i stali, z tego co pamiętam, czyli jako organizacja gospodarcza, a w tej chwili mówicie, że Unia Europejska będzie w przyszłości wielkim supermocarstwem, czyli będzie Federacją Europejskich Krajów. Na to my Polacy nie możemy się zgodzić, dlatego że jeżeli faktycznie do tego doszłoby, że, że Unia Europejska przekształci się w Federację Państw Europejskich, to Polska będzie po prostu jednym z landów, czyli inaczej mówiąc, tak jak mamy Wielkie Stany Zjednoczone, mamy różne stany i tak będzie właśnie z Polską, że Polska nie będzie tak naprawdę liczyć się, że prezydent Polski już nie będzie prezydentem jako takim, tylko będzie, e, można powiedzieć, czy to będzie tym e, burmistrzem, czy jakimś tam lokalnym tak naprawdę przywódcą. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że my powinniśmy tak naprawdę powrócić do pierwotnych założeń unijnych i mając na uwadze, że jednak przez te dwadzieścia lat wiele się zmieniło się, Unia się zmieniła się, świat się zmienił się, to jednak, e, jednak te poglądy unijne, które tutaj są obecnie, nie muszą każdemu odpowiadać. My przynależymy do Unii Europejskiej jako do organizacji gospodarczo-ekonomicznej i pod tym kątem powinniśmy się rozwijać tak naprawdę, dbając o, mo o mocną pozycję Polski w Unii Europejskiej, a nie mówić tutaj o wychodzeniu z Unii lub o, lub o utworzeniu nowej organizacji podobnej na styl Unii Europejskiej, co też wiele można usłyszeć, czy to w mediach, czy w mediach w Polsce, jak również i poza granicą Polski, ponieważ nie tylko w Polsce mówi się o wyjściu z Unii, a też mówi się o tym w wielu innych krajach i mam nadzieję, że jak już będzie wybrany nowy Parlament Europejski, że jednak te wszystkie problemy zostaną na nowo poruszone na forum Parlamentu Europejskiego i może jakieś zmiany będą, bo jeżeli nie będzie tych zmian, wtedy trzeba byłoby się zastanowić, czy Polsce będzie dalej się opłacać należeć do Unii Europejskiej, czy nie będzie tak, że my będziemy musieli dwa razy więcej dopłacać do Unii, aniżeli będziemy zyskiwać, ponieważ oczywiście dzięki Unii wiele tutaj zmian, wiele modernizacji w kraju nastąpiło, ale tak naprawdę mało kto z obywateli wie, ile Polska przez te dwadzieścia lat musiała jako tej składki zapłacić do Unii Europejskiej, a ile tak naprawdę w zamian otrzymała. O tych liczbach nikt nie mówi w mediach, ale jest to łatwo sprawdzić w mediach, w dokumentach, jak to jest naprawdę.
Dobrze, panie Andrzeju, to dziękuję bardzo za rozmowę. Zachęcamy do głosowania, bo czasu zostało już niewiele, także zachęcamy, prawda?
Więc zapraszam wszystkich, szanowni wyborcy, do pójścia do urn, do głosowania dziewiątego czerwca i pamiętajcie, jestem z krajowej listy numer cztery, okręg cztery i jestem numer dziesiąty na liście, jak i zarówno głosujcie na mojego, na mojego kolegę jedynka z Warszawy, Tomasz Kwiatkowski. Może uda się nam wspólnie stworzyć lepszy, nowy świat. Oczywiście niekoniecznie zielony e, ład, ale może dobry ład.
Jeszcze raz dziękuję serdecznie i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.